Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie. Kochani, dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku Europa zatrzymała oddech. Dlaczego? Bo na szali leżało coś więcej niż los jednego miasta. Na szali leżało trwanie naszej cywilizacji. W tamtych czasach kluczowy cel prowadzonego dżihadu widziano jako marsz aż po sam Rzym, serce chrześcijaństwa, i właśnie tak był obwieszczany. Wielki wezyr Imperium Osmańskiego Kara Mustafa obwieścił światu, że gdy dotrze do Rzymu, nie tylko powyrzuca wszystkie krzyże z bazyliki świętego Piotra, ale zamieni ją w staje dla swoich koni. Pycha kroczy przed upadkiem. Właśnie ten tekst Mustafy, ta groźba krążyła szeroko jako hymn triumfalizmu, który miał zastraszyć Europę i złamać ducha oporu. Źródła epoki i późniejsze opracowania powtarzają ten przekaz, oddając ówczesną atmosferę strachu przed drogą do Rzymu. Ale dwunastego września wszystko miało pęknąć jak bańka mydlana. Tego dnia wybrzmiało zdanie, które przeszło do historii z namaszczeniem. Venimus, vidimus, Deus vincit. Przybyliśmy, zobaczyliśmy i Bóg zwyciężył. Te słowa Jana trzeciego Sobieskiego w liście do papieża Innocentego jedenastego, napisanym w namiotach wezyrskich już po bitwie, obwieszczały pewną kluczową dla epoki prawdę. Zanim rozległ się grzmot armat, była droga. Droga, którą Jan trzeci Sobieski znakował modlitwą. dwudziestego piątego lipca tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku król pielgrzymuje na Jasną Górę, oddając wyprawę wojenną w opiekę Matki Bożej. Ślady tej wizyty zachowały się w kronikach Jasnej Góry. Wotum Sobieskich, do dziś obecne na jasnogórskich zbiorach, one w rzeczywistości materializują tą królewską wdzięczność za to, co dokonało się pod Wiedniem. W sierpniu tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, już w drodze na odsiecz, Sobieski zatrzymuje się w Piekarach Śląskich. Modli się przed cudownym wizerunkiem Matki Bożej Piekarskiej. Wysłuchuje mszy świętej i prosi o zwycięstwo. Pamięć ludu Śląska przechowywana jest w tym depozycie historycznym aż do dziś. Tą scenę widzi się do dnia dzisiejszego.
Trasa, ta trasa, Jasna Góra, Śląskie Sanktuaria, wreszcie Kahlenberg pod Wiedniem, tworzy oś duchowej całej kampanii. I to nie tylko jakiś piękny dodatek do sztuki wojennej. To jest kręgosłup motywacji i sensu postępowania. Kahlenberg, msza, błogosławieństwo i rozkaz dający zwycięstwo. Świt dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Na wzgórzu Kahlenberg kapucyn Marek z Aviano, papieski legat, odprawia mszę świętą. Co jest ważne, sam król Jan trzeci Sobieski służy do liturgii. W ruinach kościoła świętego Józefa w obliczu armii trzykrotnie liczniejszej rozlega się modlitwa o cud. Tak opisują to źródła. Msza na Kahlenbergu i królewska służba przy ołtarzu stały się prefiguracją zwycięstwa. Zobaczcie, król nie wstydzi się wiary. Król nie wstydzi się uczestnictwa we mszy świętej. Król nie wstydzi się tego, że chce służyć do mszy świętej. W namiocie króla, przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej, błogosławiony Marek z Aviano kieruje do dowódców i żołnierzy słowa, które zanotowane brzmią jak duchowa komenda przed szarżą. Wielki Boże zastępów, spojrzyj na nas, miej litość nad Kościołem, który złość i potęga niewiernych chce zniszczyć. Umocnij duchem króla polskiego. Ty sam możesz dać zwycięstwo i triumf. To jest ten moment. Po stronie chrześcijańskiej dowodzi, i to podkreślmy, Jan trzeci Sobieski, król Polski, to on zbiera i prowadzi połączone siły sprzymierzonych. Plan jest prosty, ale śmiały. Najpierw piechota czyści y, gardziele wąwozów, by otworzyć przestrzeń dla jazdy. Lewa strona uderza y, książę lotaryński, środek wiąże się y, z tym, żeby pokonać siły wezyra, a prawe skrzydło? Tam czeka polska jazda, w tym husaria. Gdy słońce przechyla się ku zachodowi, około godziny osiemnastej zapada decyzja. Uderzamy. Rusza jedna z największych szarż kawaleryjskich w dziejach. Impet, którego nie wytrzymują nawet janczarzy. Teren, psychologia, moment, wszystko zgrywa się jak w zegarku.
Po pół godzinie bitwa jest rozstrzygnięta. Wezyr jak tchórz ucieka, stajnie chciał robić w bazylice świętego Piotra, a ucieka jak tchórz w popłochu, boi się. Obóz turecki pęka, a czerwony namiot Kary Mustafy pada łupem zwycięzców. I wtedy z namiotów wezyrskich król pisze dwa listy. Do papieża: Venimus vidimus Deus vincit. I do osoby, którą kocha, do Marysieńki. Bóg i Pan nasz, na wieki błogosławiony, dał zwycięstwo i sławę narodowi naszemu, o jakiej wieki przeszłe nigdy nie słyszały. Zanim jednak zabrzmiały zwycięskie trąby, Sobieski wyznał to, co unosimy jak sztandar. A więc poświęcę i ofiaruję najdroższej ojczyźnie mojej ciało i życie, mienie i krew swoją. Pragnę oddać się całkowicie na utrzymanie czci Bożej, na obronę chrześcijaństwa całego, na obsługę tego istotnego przedmurza, bo nienasycona pycha porty osmańskiej to jeno pozostawiła chrześcijaństwu, mianowicie naszej wspólnej matki, korony polskiej. A po bitwie z królewskim humorem i żelazną pointą dodał: łatwo będzie w Polsce o tureckie konie. Mustafa chciał zrobić stajnię w bazylice świętego Piotra dla swoich koni. Król Jan trzeci Sobieski mówi: u nas w Polsce będzie łatwo nabyć te konie tureckie. Losy wezyra i ironia dziejów. Los bywa przewrotny. Kara Mustafa nie tylko poniósł sromotną klęskę pod Wiedniem i w popłochu opuścił pole bitwy, ale został uznany za winnego katastrofy. Na rozkaz sułtana Mehmeda czwartego dwudziestego piątego grudnia tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Belgradzie wykonano na Mustafie wyrok kary śmierci. I jest jeszcze drugi aspekt tego zwycięstwa. Rozmywanie zasług. I te różne narracje, które urodziły się po Wiktorii Wiedeńskiej. I tu właśnie zaczyna się drugi front, front narracji. Bo chociaż fakty są twarde, Zjednoczonymi siłami dowodził król Polski, a decydujące było uderzenie jazdy z prawego skrzydła, to niemal natychmiast rozpoczęto rozmywanie polskiego wkładu w to wydarzenie. Część austriackiej i niemieckiej historiografii przez długie lata umniejszała liczebność i rolę Polaków, rozdmuchując zarazem rzekome niesubordynację, a chłód cesarza Leopolda wobec triumfatora stał się faktem politycznym następnego dnia po bitwie. To nie są jakieś insynuacje. To jest opis sporu o pamięć udokumentowany w opracowaniach historycznych. A jednak, i powiedzmy to prosto, oblężenie Wiednia przerwał atak, który poprowadził Jan trzeci Sobieski, a zwycięstwo było wspólnym dziełem sprzymierzonych, a decydującym polskim impetem był finisz i rozgromienie wroga. To także uznają encyklopedyczne syntezy. I wreszcie, po zwycięstwie wdzięczność. Śląsk pamięta królewską modlitwę w Piekarach, Jasna Góra przechowuje pamiątki zwycięzcy, Wota Sobieskiego. Fragment znaku hetmańskiego, czekan, które i te w zasadzie te rzeczy mówią więcej niż niejeden traktat. Wiara, honor i oręż zrosiły się tu w jedną opowieść. Wiedeń tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku to więcej niż bitwa, to granica, której nie przekroczyły armie marzące o uprzątnięciu krzyży z Bazyliki Świętego Piotra. To granica, za którą nie weszły konie Mustafy. I to granica, której strzegli ludzie modlitwy i odwagi. Król, który służył do mszy, mnich, który wznosił krzyż i błogosławił żołnierzy, husarz, który pędził, by domknąć dzieło. Venimus, vidimus, Deus vincit. A wobec wszelkich późniejszych prób rozmiękczania prawdy powiedzmy, nie chodzi o zawłaszczenie chwały, tylko o uczciwość pamięci, o nazwanie po imieniu, kto dowodził, kto uderzył, kto zwyciężył. I jeszcze jedno, o to, po co zwyciężył. To zwycięstwo było dla czcicieli Pana Boga, dla obrony chrześcijaństwa, dla polskiej korony, jak wyznał sam król. I właśnie dlatego ta opowieść nie jest muzealnym eksponatem. To jest żywy apel do nas, żebyśmy wiedzieli, skąd jesteśmy i jakich wartości w dobie inwazji marksizmu kulturowego mamy po prostu bronić.